Radni Rady Miejskiej w Jaśle w dniu dzisiejszym przyjęli dwie uchwały dotyczące uregulowań prawnych przystanków, których zlokalizowanych przy drogach, których właścicielem lub zarządcą jest miasto Jasło. Uchwały te dotyczą dwóch kwestii, a mianowicie sposobu z ich korzystania, ich lokalizacji. Tych przystanków na terenie miasta Jasła jest 66 oraz wymagań, które powinni spełniać przewoźnicy i operatorzy korzystający z nich i wykonujący usługi transportu zbiorowego. Druga uchwała dotyczy opłatności za korzystanie z tych przystanków. Zgodnie z przyjętą uchwałą odpłatność za korzystanie z tych przystanków wynosi 5 groszy za jedno zatrzymanie się na danym przystanku.